W sobotę przy komplecie publiczności odbyła się premiera Roku Ryszarda w reżyserii Joanny Zdrady i wykonaniu Roberta Dudzika. Spektakl przedstawia Ryszarda Potwora, człowieka wykorzystującego demokrację i jej słabe punkty, by usprawiedliwić swoje zbrodnie.
Użyczyłem wam moich fabryk i magazynów na wasze brudne sprawki. Dzięki moim magazynom nie było słychać ani jednego strzału, ani jednego krzyku. Nikt się nie zorientował.
Okrutny garbus, chory na ciele i duszy, prowadzi szokujący monolog na temat ideologii, polityki, hipokryzji i kompleksów, które doprowadzają świat do totalitaryzmu. Najnowsza propozycja teatru imienia Cypriana Kamila Norwida z pewnością warta jest zainteresowania.
Niesamowite. A gra jest w ogóle coś wspaniałego. Ja takiego czegoś pierwszy raz. Naprawdę wszystkim polecam.
Ja myślę, że to była po prostu wielka robota. Niesamowicie, tak przez godzinę z kawałkiem zajmować uwagę. No, mi się wydaje, że to będzie jeden z ciekawszych i ważniejszych spektaklu, spektakli w tym sezonie.
Oczywiście spektakl bardzo dobry, świetnie wykonany. E, uważam, że warto go zobaczyć. Zapraszam wszystkich do teatru na kolejne spektakle. Warto, dużo przemyśleń, każdy coś wyniesie dla siebie.